Pięknie witam Was z kraju, który jeszcze wczoraj zadeklarowany miał oficjalny stan suszy.
Bad man, we no shoot and miss. So we train and so we practice. Shoot pattern out a carpet, shoot out the ear.
Powaga, malutka wyspa otoczona ze wszystkich stron wodą, posiadająca technologię do odfiltrowywania brudu, ogłosiła wczoraj, że nie ma wody. Chodźcie, coś Wam pokażę. Niedaleko, już tutaj. O, jesteśmy na miejscu. Dobry pan zbudował mi nowy dach. Mam nadzieję, że nigdy więcej w życiu tego pana nie zobaczę. Natomiast tutaj dobrzy panowie wylali mi trochę betonu. I ten beton musi tak sobie poleżeć do przynajmniej października. A potem na tym betonie postawią mi garaż. Ktoś tam się w komentarzach w zmywaku nabijał, że to nie będzie garaż, tylko rupieciarnia. Ale zapewniam i stawiam na szale mój benefit, że to auto <laughs> wjedzie tam spokojnie. Żona wybrała już takie wymiary tego garażu, żeby ta kijanka tam się spokojnie zmieściła. A jak się nie zmieści, to trudno, to będzie rupieciarnia. Dzisiaj mamy 17 lipca i ja się strasznie cieszę, bo za 2 dni biorę tego białego gruchota, pakuję do niego rodzinę i jedziemy do Polski. Jeśli powtórzy się sytuacja sprzed 3 lat, no to jechać będziemy dobrych 27 godzin. 27 godzin nie dlatego, że trzeba co chwilkę się zatrzymać, bo będziemy mieli na pokładzie pieska, bo będziemy mieli na pokładzie małe dziecko. Chociaż w sumie dziewięciolatka to tak jak nastolatka, nie? Będziemy jechać 27 godzin, ponieważ zgodnie z tym, co mówi moja żona, nie umiem jeździć. Chcę teraz wziąć ten samochód do Bostonu i porządnie go wyczyścić, ale żona robi wszystko, abym szybko się z domu nie wybrał. Swoją drogą bardzo lubię te polskie drzwi. Listonosze nie wiedzą kompletnie, jak wrzucać tam korespondencję. Nie, żeby mieli skrzynkę czy coś. No nie ma wlotki, no ni chuja. Aha, przypomnijcie mi, to potem opowiem wam historię ojca roku. Moją historię. Otworzyć mój skromny samochodzik. Samochodzik, w którym serwisanci z salonu Kii zepsuli już chyba absolutnie wszystko, co dało się zepsuć, a następnie wymienili na nowe. Tak więc pomimo rejestracji 2019, praktycznie wszystko w tym truposzu jest 2022. Jedź, mój biały rumaku. Wo, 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 muzyka stop, muzyka stop, muzyka stop. Tutaj jest kamera. Zwolnić do 30. Dobra, kryzys odwołany. Droga ciężarówko ze Staples, zejdź mi łaskawie z dupy. To nie Netflix. Nie mam nic do Staples. Najlepsze darmowe paliwo, jakie jadłem.
Tak w ogóle to zostawię pułapkę na Bułgarów myjących samochody. Zostawię tutaj jednego funta i zobaczę, czy po skończonej robocie funt zniknie. Zostawcie łapę w dół, jeśli kiedykolwiek widzieliście miasto ładniejsze niż Boston. Zmywacza logika. Pomimo że pada, ja i tak umyję samochód. Benefit wszedł, więc umyję. Dobra, funcik zostaje, zobaczymy, jak sobie poradzą. Czy dołożą wszelkich starań, żeby mi go nie ukraść. W mieście Boston, gdzie psu bieganie szkodzi. Żadne miasto tyle mi nie dało. A najgorsze, że jak się głębiej zastanowić, to to prawda. Przed wami część biznesowa Bostonu. Interes kwitnie, pieniądze płyną. Idę, ja się od razu obetnę. Dobra, i po krzyku. Obciąłem się dokładnie tak, jak to miasto wygląda. Po tyle to prawie jak za darmo. Kurczę, znowu zaczęło padać. Musiałem założyć kaptur, żeby nie zniszczyło mi fryzury. Myjcie, myjcie samochodzik. I pan pamięta, że tam leży jeden funcik. Luzem. Uuu, ale pogoda. Dobra, sprawdzamy. <laughs> Pusto! O. Zaraz. Jest! Jest funcik! Tomasz po ogromnym niezadowoleniu, że rzeczywistości nie udało się nagiąć pod to, co sobie wymyślił, wraca do domu. Stan suszy, mówili w radiu 2 dni temu. <laughs> Przysięgam, stan suszy. O, a tutaj na przykład zapomniałem, że połowa Bostonu jest właśnie przebudowywana, więc będę stał teraz godzinę w korku. No ale stan suszy. A patrzcie, jak tu spierdoliłem. Zostawiłem typowi wyjazd i mimo że ma zielone, nie może się ruszyć. Ten pas też jest kozacki, bo ludzie jadą nim, ponieważ jest szybciej, a chwilę później muszą błagać, żeby ktoś wpuścił ich na ten pas. Boston. Aha, bo miałem wam opowiedzieć historię ojca roku, czyli mnie. No więc już w marcu zacząłem planować wycieczkę do Polski. Obdzwoniłem noclegownię, obdzwoniłem lekarzy, obdzwoniłem panią dentystkę. Wszystko się udało, no może poza hotelem. Zaplanowałem absolutnie wszystko, od A do Z i niesłusznie założyłem, że skoro mój paszport wygasa 2026, skoro paszport żony wygasa 2026, no to paszport córki też wygasa 2026. Kiedy zacząłem nam bukować Eurotunel, No to okazało się, że paszport córki za kilka dni wygasa. No więc szybki telefon do konsulatu, szybkie pytanie, jeśli paszport córce wygasa, to czy na jakimś innym dokumencie mogę ją zabrać do Polski? Zaproponowałem nieśmiało certyfikat urodzenia. Pan konsul mnie wyśmiał, powiedział, że jestem w czarnej dupie i że generalnie to mam jedno wyjście: starać się o paszport tymczasowy. Jeśli będę miał dużo, dużo, dużo szczęścia, to ten paszport tymczasowy dostanę od ręki. Tak więc mamy paszport tymczasowy dla dziecka i jeśli dobrze kalkuluję, wyjeżdżamy pojutrze zgodnie z planem. Dobra, już? Pokuta odbębniona? Przypomnijcie mi, żebym zrobił tu jakiś odpływ, bo jest straszna lipa. A dzisiaj jest już 2 dni później i nastąpiła drobna zmiana planów. Dzisiaj jest 19 lipca i zgodnie z planem wyjeżdżamy tym samochodem w stronę Polski. No więc dupa. Po drodze auto postanowiło zacząć wydawać te odgłosy. W związku z powyższym zamiast na pociąg w Eurotunelu jedziemy w tej chwili do salonu Kia. <laughs> Zostawić samochód. A pojedziemy tym maleństwem. No i tyle, jeśli idzie o plany. Tak więc cały dobytek przepakowujemy w to maleństwo i w okolicach 12 ruszamy w stronę Eurotunelu. No to co, jedziemy do Kia. Zapytamy, czy mają jakiś pomysł. Bo generalnie sierpniowe wakacje planowałem od marca, ale wszystko zaczęło sypać się właśnie w sierpniu. Dziennik pokładowy beneficjenta. <laughs> Więc sprawa wygląda tak, że zawiozłem białą Kiję do salonu Kia i zapytałem: panowie, czy jeśli ja wam zostawię to piszczące dziadostwo, to czy jesteście w stanie pożyczyć mi samochód na 10-11 dni, którym mogę opuścić Anglię i jechać nim do Europy? Oni mówią, że absolutnie nie. Nie kupujcie białej Kii Sportage rok produkcji 2019, ponieważ ma ona w sobie technologię miękkiej hybrydy, która totalnie się rozpada. Lojalnie powiedziano mi, że będę czekał na naprawę miesiące i zapytano mnie, jakie auto życzyłbym sobie w tym czasie mieć, więc poprosiłem oczywiście o elektryka. A tymczasem do Europy jedziemy starą, dobrą Kiją Ceed, dokładnie tą samą, którą byliśmy 3 lata temu. Przy aktualnym poziomie naszego szczęścia zastanawiam się, kiedy w tym aucie zacznie coś pukać i się rozpierdoli. Jak panowie Folkestone zobaczą to zdjęcie w prawie jazdy, to przecież od razu mnie na granicy cofną. Ale zaczynam się powoli wypisywać z wózka o nazwie Kia. Chciałem dobrze, chciałem dać im szansę. I co z tego, że 7 lat gwarancji, jak na głupie wakacje nie mogę jechać.
Jak mnie to zawsze dobija, kiedy cała ekspresówka stoi, bo ktoś na prostej drodze musiał dachować, bo nie było innego wyjścia. Ile ten korek ma? Z 10 mil. Stoimy w sporym korku, ponieważ w Wielkiej Brytanii jest kryzys kosztów utrzymania. No i my, walcząc z tym kryzysem kosztów utrzymania, opuszczamy Wielką Brytanię i jedziemy tam, gdzie jest taniej, a przynajmniej tam, gdzie nie brakuje węgla ani cukru. Żona opłaca tak zwany dart charge, czyli przejechałeś, nie zauważyłeś, ale miałeś do zapłacenia za ten przejazd należność. I jak nie zapłacisz, to w ciągu tygodnia przyjdzie do domu kara w wysokości, ile to było ostatnio? 70 funtów? Za nami 183 mile, 46 mil na godzinę średnia. Jedziemy już prawie 4 godziny. Jesteśmy na miejscu, jej. Paweł, nie. Chodź. Paweł, jedziesz z nami. Przyklej do okna, blie. Dobra. No to przykleję. Tak, Paweł, jedziesz oficjalnie z nami. Dobrze idzie. Zostało już tylko 930 mil. 930 mil. Niecałe 1500 kilometrów. Do Iławy prosto, tędy. Chyba wybrałem nam jak zwykle najgorszą możliwą kolejkę, czyli taką, która nigdy nie idzie, kiedy wszystkie wokół idą. Przed chwilą była odprawa paszportowa w drodze z Wielkiej Brytanii do Francji. I tutaj jest odprawa paszportowa od strony francuskiej. A co gdyby teraz wybuchła wojna angielsko-francuska? Nie moglibyśmy wrócić ani tam, ani jechać tu. Pociąg z Bydgoszczy odjeżdża o 18:15. I tak oto po godzinnym opóźnieniu pociąg ruszył. Przełączę sobie w międzyczasie TomToma na kilometry, bo przez najbliższe 10 dni będę robił kilometry, a nie mile. Dziwnie tak, dawno nie robiłem kilometrów. Zastanawiam się, czy całą tą podróż wytrzyma mój zegarek. Jak wyjeżdżaliśmy z domu, to był naładowany na 100%. Tylko mam na nim powłączane wszystkie absolutnie możliwe funkcje życiowe, bo jestem już w takim wieku, że jara mnie, kiedy mam prawidłowy oddech albo prawidłową ilość tlenu we krwi. No takie życie. Jak jesteście tacy mocni, to spróbujcie zatankować na francuskiej stacji paliw.
Wszystko po francusku. Na początku jest taki mały interfejs. Wybierz sobie, czy chcesz po angielsku, czy po francusku. Wcisnąłem angielski, więc było po francusku i musiałem się Niemca pytać, który to diesel. Ale tak to spoko. No było się uczyć francuskiego. Szybki przystanek z Pawełkiem w Belgii. W tym Burger Kingu na pewno mówią po belgowijskiemu. Ale kurczę, Belgia to jest bajka. Jedzie się cały czas prosto. 120 km na godzinę.
Dancing so hard. Rhythm and the bass filling up.
No śmiało, sikaj na dystrybutor. Polska to pierwszy z 5 krajów na naszej mapie, w którym pojawiają się płatne drogi. Nie, fajne miejsce kiedyś było, tylko ukry obsiadły. W polskim radiu nadal reklama zniżek na polędwicę, teraz już tylko za 4,99 od kilograma. Dalej reklamują leki. Kup 2 litry paliwa, to dostaniesz 30% zniżki oraz udział w losowaniu na loterii kołem rabatowym. A i w ogóle język polski nie nadaje się do śpiewania. Za dużo słów trzeba użyć, żeby coś przekazać. I mamy to 1091,5 mili, średnia prędkość 49 mil na godzinę, jechaliśmy 22 godziny i 6 minut. Tylko i wyłącznie po to, żeby zassać to polskie powietrze. Po tylu przejechanych milach pora odpocząć.